Radio Kraków.
Bo dzisiaj Anglicy zajadają się naleśnikami. To jest tradycyjnie ich taki naleśnikowy dzień, ale zanim wrócimy do tych tradycji angielskich związanych z naleśnikami, to chciałam jeszcze poprosić pana Jacka Szklarka, żeby nam opowiedział historię swojego pierwszego zetknięcia z naleśnikami Suzette, tymi najsłynniejszymi naleśnikami, które podawane są w wielu restauracjach jako deser.
No tak, to są naleśniki, które przede wszystkim zwracają uwagę stylem wyserwowania, bo najczęściej dzisiaj w restauracjach można je spotkać w formie deseru. No i naleśnik, który jak naleśnik, prawda, ma fajny, miły farsz, tak jak wspomniałem, na bazie świeżych truskawek, trochę bitej śmietany i niekiedy jakiejś skórki pomarańczowej, różnych takich dodatków kandyzowanej, czy też jeżeli jesteśmy gdzieś, nie wiem, na Sardynii czy na Sycylii, normalnie startej z ekologicznych pomarańczy. No i też byliśmy świadkiem w takim hotelu na Sardynii, przy zgaszonym świetle, kelnerzy wjeżdżają z wózkiem, tam jest kuchenka, patelnia, to wszystko jest przy tobie, przy stoliku podgrzewane i tak dalej. I dochodzi do tego kluczowego momentu, podlewa się tu właśnie Grand Marnier, podpala się ten alkohol i chłopacy, kelnerzy przesadzili z ilością tego doskonałego likieru. Zapaliła się nie tylko patelnia, płomień się uniósł, wypalił w suficie czarną dziurę. Była to bardzo zabawna sytuacja, chociaż w pierwszym tym wybuchowym momencie wszyscy się przeraziliśmy i trochę odskoczyliśmy w bok. Ale to był taki moment właśnie dobrego zbratania się z całą obsługą hotelową i później byliśmy perfekcyjnie obsługiwani. Ale smak tych crêpes Suzette naprawdę jest genialny, pod warunkiem właśnie, że nie zabraknie tego właśnie likieru pomarańczowego, który tak zmienia ten prosty naleśnik w doskonały deser.
Polecam Państwu też legendę na temat powstania naleśników Suzette, bo przecież to oryginalnie francuskie danie. Ale wracamy do tych tradycji angielskich, bo to oni sobie zrobili z dzisiejszego dnia święto naleśników. Oprócz tego, że jedzą naleśniki, to też biegają z tymi naleśnikami, a właściwie z patelniami.
Tak. Istotnie. Jest to bardzo wesoła okazja. Właściwie wystarczy wybrać się do Anglii pod koniec karnawału i praktycznie w każdej miejscowości, przy większym placu czy targowisku można natrafić na pancake race. Wtedy pokibicować zawodnikom, wziąć udział, no i zjeść pysznego naleśnika z sosem cytrynowym. Taki najsłynniejszy bieg z naleśnikami odbywa się w Olney, w hrabstwie Buckingham, bo tam podobno w XV wieku pewna gospodyni smażyła sobie naleśniki i nagle zorientowała się, że się spóźnia na nabożeństwo pokutne. Wybiegła z domu w fartuchu i z patelnią w ręku. I na pamiątkę tego zdarzenia właśnie w tym miasteczku organizuje się taki specjalny wyścig. W nim biorą udział tylko mieszkanki, dorosłe mieszkanki miasteczka. Trzeba mieszkać w Olney przynajmniej 3 miesiące.
Są one specjalnie ubrane, w fartuchy, w kraciastych chustkach biegną i mają oczywiście w ręku patelnię z naleśnikiem. Istotą tego biegu jest to, żeby dobiec do kościoła, z rynku do kościoła. Trzeba poczęstować dzwonnika w kościele naleśnikiem i dostać od niego buziaka. A po drodze należy naleśnik utrzymać na patelni i jeszcze w dodatku podrzucić go, żeby się obrócił przynajmniej 3 razy.
Tak myślę o tym dzwonniku teraz, czy on od każdego musi zjeść kawałek naleśnika, czy wystarczy, że od pierwszej osoby?
To zależy, czy dba o figurę, czy nie. Ale te wyścigi bywają bardzo różne, to znaczy one mogą mieć różne zasady. Czasem są właśnie wymagane stroje w gospodyń domowych, a czasem przebrania takie zupełnie dowolne, zwariowane. Pancake Race na trawniku przed parlamentem jest dość słynny i tam od właściwie 18 lat odbywa się taki wyścig na zasadzie sztafety. Rywalizują 3 drużyny, drużyna Izby Gmin, Izby Lordów oraz dziennikarze z Loży Prasowej. I właśnie w zeszłym roku wygrali dziennikarze, więc dzisiaj parlamentarzyści, którzy chyba już przygotowują się do tego biegu albo już zaczęli, mają nadzieję się odegrać. I często te wyścigi są połączone ze zbiórką na cele charytatywne. Królowa czasem dorzuca się do takich okazji.
Ale nie startuje w biegu.
Nie startuje, jada naleśniki, ale podobno sama ich nie smaży.